Hej moi drodzy, witam Was serdecznie na moim kanale. Bardzo cieszę się, że jesteście dzisiaj ze mną. No, <laughs> dlaczego mnie tak nie było? A tak się zapowiadałam. Będą filmy, będzie wszystko. No niestety moja przyjaciółka na literkę D odezwała się. Trochę mnie przerosło wszystko. Narzuciłam sobie bardzo wysokie tempo, a w moim przypadku to nie jest, jakby to powiedzieć, mile widziane. No i trochę się ociągałam, żeby tutaj <laughs> być. No, dużo się pozmieniało, moi drodzy, dużo się pozmieniało. Zmieniłam miejsce zamieszkania i w ogóle wszystko się zmieniło. No cóż mogę jeszcze więcej powiedzieć? No jeżeli będziecie ciekawi, no to oczywiście w przyszłości będą filmy o tym, co się ze mną dzieje, co się <laughs> działo i tak dalej. A póki co, no chciałam zaległe takie zdrapki zdrapać, które dostałam od mojego przyjaciela Leszka. Tutaj było, <clears throat> wiadomo, no, święta i tak dalej, ale ja po prostu byłam, no tak jak mówię, moja przyjaciółka na literkę D przytuliła mnie mocno i nie chciała opuścić. <laughs> Czasem takie mam epizody, że ona przychodzi i odchodzi. No takie uroki życia <clears throat> u mnie wyglądają, więc ja tutaj znam kartkę zdrapeczki. Pewnie się domyślacie, o kogo mi chodzi, kto mi to wysłał. Oczywiście życiowy doradca. I to jest człowiek anioł, bo jeżeli ja tutaj niknę na YouTubie, to zawsze mnie ciągnie do góry, więc jest okazja, żeby wydrapać te zdrapki. A może wygraliśmy kupę kasy, a jeszcze o tym nie wiemy i ten nowy rok po prostu przywita nas jakąś fajną wygraną. <laughs> Zdrapki gwiazdka z nieba, można wygrać 200 tysięcy. Wiem, że Leszek to by mi gwiazdkę z nieba przychylił, dlatego jest moim przyjacielem. Właśnie jakiś vlog, może coś o przyjaźni opowiem, jak z perspektywy czasu myślę o przyjaźni, o relacjach, jakie mnie łączyły z różnymi ludźmi.
Jak łatwo się można było pomylić, jak teraz uważam, i po prostu no, dużo do opowiadania. To jest na osobny odcinek, takie rozważanie o życiu. Więc zaczniemy drapać. Która zdrapka pierwsza? No ta chyba z szóstką, taka diabelska aż mnie... A, w ogóle taką żabkę mam. Dostałam od mojej mamy. <laughs> Taka żabka. Więc tą żabką na szczęście będę wydrapywać. Może jakiś będzie ten kokos wreszcie. Ach, niech się po prostu w tym <laughs> moim życiu coś się uda wreszcie, chociaż już się powoli prostuje. Może będzie dobrze za parę miesięcy, no może lat, zobaczymy. Ja jestem cierpliwa. <laughs> A póki co to żadnego kokosa nie ma, nawet 5 złotych. <laughs> No na razie oboki widzę jakieś. Tak, no słabo chyba będzie, ale 33, no obok, widzicie? Chyba nic z tego. Dwójka, trzynastka, no chyba nic. W ogóle moja koncentracja jest bardzo słaba ostatnio, więc jeżeli czegoś nie zauważę albo coś, no to piszcie w komentarzach. <clears throat> Może coś przegapię grubego i <laughs> będzie. No, z tego co widzę, to chyba nic tutaj się nie zadziało. A szkoda, bo takie byłoby to miłe. No ale zobaczymy. No patrzymy, Leszku, czy mamy tutaj kokosy. Bo ja bym z Leszkiem się podzieliła oczywiście. Trzynastka na początku to może jakiś dobry znak albo po prostu pech. O, obok. Już dwa oboki, nie? O, osiemnastka, 5 złotych. O! To jednak jest coś. Dobra. <laughs> Dziewiętnastka obok. O, gwiazdka, 5 złotych, moi drodzy. Uhu. A jak jest gwiazdka, to co? Przypisana kwota. No to piątkę mam. 30, o, 33 to bym mogła mieć. Dwójka o 5 złotych. Uuu. I znowu gwiazdka. Ho, ho. Czyli 20 złotych chyba wygrałam. Tak, chyba tak. Uuu. No to gruba wygrana. <laughs> O, moi drodzy, widzicie? Mam wygraną. Jak miło. Fajnie. Fajnie, że się tak udało. Dziękuję Ci, Leszku. No, tutaj to te gwiazdy tak symbolizują trochę Ciebie, bo Ty jesteś taka gwiazda tutaj u nas na YouTubie, więc no, w ogóle miło mi, że ja Cię znam. Mam nadzieję, że ten rok Tobie po prostu minie tak, jak chcesz i osiągniesz swój cel. Ja trzymam za Ciebie kciuki. Rozwijaj swoje talenty i pasje. A tymczasem, moi drodzy, Wam również życzę wszystkiego dobrego w tym roku. Przepraszam za to, że mnie nie było, za tą moją nieobecność, no ale tak jak mówiłam, życie jest nieprzewidywalne, choroba nie wybiera, czasem tak się zdarza. Przyjaciół mam trochę, ale takich, których bym nie chciała mieć. <laughs> No tak mówię, przyjaciółka nade przyszła i namieszała mi trochę w życiu, ale już wychodzę na prostą, więc myślę, że będzie więcej filmów, więcej ciekawych odcinków. Nie przynudzam, nie przedłużam. Pozdrawiam, kochani. Do zobaczenia albo do usłyszenia. Pa!